Ależ za kogo pan mnie ma? Nie jestem ani dziewicą, ani księżniczką. Poznałam pana dopiero dzisiaj i nie winnam panu żadnego sprawozdania z moich czynów. Jeśli nawet <laughs> założymy, że zostanę kiedyś pańską kochanką, to musi pan przecież wiedzieć, że miałam innych kochanków poza panem. Jeśli już teraz, przed faktem, robi mi pan sceny zazdrości, to cóż dopiero będzie potem? O ile to potem nastąpi? Nigdy nie widziałam takiego mężczyzny jak pan. No więc bądźmy szczerzy, czy naprawdę pan mnie kocha? Czy wie pan, że to bardzo piękne? Cóż więc mam uczynić, aby odwdzięczyć się za tę wielką miłość? Ale uprzedzam, chcę mieć swobodę robienia wszystkiego, co mi się podoba, nie wtajemniczając pana w żaden szczegół mojego życia. Od dawna już szukam kochanka młodego, pozbawionego woli, który by kochał bez nieufności i był kochany bez specjalnych praw. Nigdy nie mogłam takiego znaleźć. Mężczyźni, zamiast zadowalać się tym, że mają przez długi czas to, co mogliby otrzymać zaledwie jeden raz, żądają od swej kochanki sprawozdań z teraźniejszości, przeszłości, nawet przyszłości. W miarę, gdy przywykają do swej kochanki, chcą nad nią zapanować, gdyż daje im wszystko, czego pragną. Jeżeli decyduję się teraz na nowego kochanka, to chcę, aby miał trzy rzadkie zalety. Aby był ufny, uległy i dyskretny.